Jaka mapka?
Rubikon. Rubikon, czyli to samo w sumie. Teraz jaki mamy ten? Wojska. Są to pięć łuków łącznie. W sumie taką samą taktykę <laughs> możemy obrać.
No możemy górą iść.
Bo w sumie ja wezmę dychę, będę miał bliżej, bo mam wolniejszych ludzi.
Ja on też ma ciężką piechotę.
Ano. Ale Mirmidony chyba są najwolniejsze mimo wszystko.
Ja wziąłem trzy, ale mogę odstąpić for show. Chcesz trójkę? Halo?
Halo, halo, no, już biorę.
Chcesz trójkę? To bierz.
No.
Ja pojadę z bazy, jestem szybki, no to jest blisko baza, nie?
Dzięki.
No, to jest szybciutko. Tup, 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 tup.
Może do ich bazy jakoś podjadę, ale wyczekam trochę. Matt zawsze powtarza, że kawalerią ten... Bo ja też w sumie nie wiem, od trzech dni gram kawalerią, że trzeba wyczekać ten początek.
A nie, a nie na łeb, na szyję.
No, jeszcze więcej punkcików się zbiera.
Aha, czyli to jest ta sama mapa, nie? Co graliśmy?
Tak, tylko
No, tylko że po drugiej
To z drugiej
z drugiej strony.
stronie, nie?
strony, tak, tak, tak. I jolo.
Dobra, to ja będę szedł przodem, tymi Mirmidonami, żeby nic nie zaskoczyło.
Ja ryzykuję.
Mają wieżyczkę.
Widać. O Jezu, piątka tam stoi. Dawaj, rzucać kamieniami przez łeb. No, powiem wam. <laughs> Trochę tego idzie. O, wow.
I tego idzie jeszcze więcej.
Chyba nie mają art, nie?
Ale mają kawalerię.
No to niedobrze. To jeszcze gorzej. Ja tutaj jadę do bazy ich.
O kurde, okrążają nas.
Dwoma oddziałami i nic nie widzę. Ale no to idę na kapa, nie? Żeby ich trochę wystraszyć. Pomogę wam, wlecę na flankę tam koło Forszoła. A tam kapuję sobie. Niech srają po gaciach.
O kurde.
A, zroutowali mi Mirmidony, no.
Ja tu dostałem, ale wpierdol.
No to samo. Ale jeszcze coś mi tam zostało. Jeszcze nie uciekałem. No to Hammer. Kurde, jakiego sprinta dostali.
O! Tam nie zaszli, kurczę, nie obserwowałem bazy i polegnę. Chujowo.
O, lipa.
Zjebałem, sorry.
O shit, kawaleria.
Dobra, teraz będzie się bawienie.
No ja będę się bawił w kotka i myszkę teraz, nie? A, dzida.
Strzał. Strzelać, no. Dobrze. Dobrze. Ale wylecą.
Co tam się dzieje na lewej?
Inwazja.
Hm. Jeden oddział zostało, właściwie jego pół.
Idą.
Idą, no. No dobra, będę wam pomagał, flankował jakoś.
Napierdalamy, dobrze.
Ale tych strzał leci.
Masz baraż, nie?
Tak.
No, zajebisty skill.
A Slingersi nie mają właśnie.
O, widzę tych na wieżyczce, to w nich postrzelam. Bo oni nie mają żadnej arty, nie?
No tu przynajmniej nie strzelało.
O, idą tam niżej.
Idą dołem na naszą bazę.
Dobra.
Trzeba będzie zejść, nie? Idę ich spotować. O, konie jadą.
Kurwa, konie jadą.
Konie jadą. Kurde, no.
O Jezus.
To co? Ja się wpierdalam na nich. Pomagam wam. Uciekajcie, róbcie co się da. Wszystko co mam. <laughs> Zatrzymani. Spierdalajcie.
No. <laughs> Poświęcenie. Nie, jedni za mną idą.
A. Ale ten horda. A to ja miałem być hordą. <laughs> Skończyło mi się. O, fail. Wyszedł.
Ale my tu byliśmy skazani na porażkę, no. No, za dużo ich było. Nie, kunie. Jezus, ile koni. I na mnie, ja? A. Teraz będzie trzeba drifty odwalać. Sandały będą już spalone od tego uciekania. A nie, nie idą na mnie.
O nie, co to tu idzie na mnie? Kawaleria.
I tam są trzy kawalerie, więc uważaj, że zaraz z góry ci zjadą. Idę na ich bazę szybko. Spróbuję skapować.
O, kolejny.
No tu Mordor jest, no. Bam, bum, burururu, bum, bum. Ah.
No to by było na tyle. Dobra, ja muszę wychodzić i co, kiedy będzie rozdawane te klucze, bo ja będę za piętnaście dwadzieścia minut.
Znaczy, no ja właśnie nie wiem. To byś musiał to się W M M A spytać. Mistrza. Bo on je wszystkie ma.
Yy, Leszek, jak co to ma tam zna mistrza, to wiesz, tam dostaniesz się, <laughs> nie bój, a ten... Bądź za dwadzieścia minut.
Ale ja się nie boję, aż tak mi... No, chcę by...
I tyle, jakbym tam musisz, no. Jak co, będziemy pewnie jeszcze.
No, pogramy, nie? Jeszcze trochę.
No.
Piątek, piąteczek, piątunio, jak to?
Piątunio, no.
<laughs> Dalej kapować, ludzie, kapować.
Znaczy obiektywnie to panowie Sin dzisiaj tutaj z nami najlepiej chyba grałeś.
No.
Ja nie?
Tak jak cię obserwowałem.
Ja. Dziękuję.
Nie wiem, bo wasze gry nie widziałem.
No ja widziałem, jak ty grałeś, no i praktycznie cały czas był, znaczy tak, tu gdzie nam najgorzej poszło, to jesteś pierwszy. Wiem, że jeszcze raz byłeś pierwszy. No i ogólnie fajnie widziałem, że tam grałeś, nie?
No.
Flankowałeś, wszystko było.
Dobra, to ja byryby.
Okej.
Ryby.
O, wygraliśmy. No proszę.
Wiktory i chuj. <laughs>
<laughs>
Mam sto procent.
Dobrze, dobrze. <laughs> Ja na ostatnim miejscu. Participation Award dosłownie. Oh. No ale mówię, kawalerią tak nie umiem jeszcze grać.
No, każdy się jeszcze uczy. A co miałem powiedzieć?
Kawa...
Łucznikami miałem dwieście punktów w poprzedniej grze.
Ja łucznikami najbardziej lubię, a kawalerią gram teraz, jak tam właśnie For Show gra, bo on zaczął niskimi tierami, to teraz się zacząłem kawalerią bawić, nie?
Ja też mam na razie tylko tych zwiadowców. Będę musiał powoli tam. Ale ja pierwszy sobie na maksa Germanika ogarnąć, na dziesiątkę.
A ja nienawidzę Rzymian, nie? Nie potrafię nimi grać. Dla mnie Grecy to ten najlepszy skład.